Wstępujesz dzisiaj do nieba, nie zostawiaj nas sierotami, lecz ześlij nam ducha prawdy obiecanego przez Ojca, ale wielbi dusza moja Pana i raduje się Duch mój w Bogu, zbawicielu. Mój bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte, Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się go boją. okazał moc swego ramienia. Rozproszył pyszniących się zamysłami Z niczym odprawił ujął się za swoim sługą Izraelem. Pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym Ojcom Abrahamowi i jego potomstwu nawie. jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Królu chwały, Panie zastępów, jako zwycięzca wstępujesz dzisiaj do nieba. ześli nam ducha prawdy obiecanego przez Ojca. Ale le.